Na giełdzie znaleźliśmy takiego Opelka. Z 2019 rok, to prawie nowy. No.
Prawie no.
I jak tam, skąd on jest? Z Niemiec?
Nie, salon polski.
To jest polski salon, proszę bardzo.
Bydgoszczy.
Cena? Do negocjacji, jak mówią.
No tak widać, 46 500.
Ile? 46 500, a przejechał pan zaledwie 70 tysięcy, jak widzę, tak?
70, nie? 70 200.
Jak to się sprawuje taki Opel?
Dobrze.
Nie było żadnych problemów.
Nie.
Dość tak ekonomiczne, można tutaj zamontować instalację gazową.
1, 4.
To jest silnik do tego przeznaczony, 1.4 turbo.
Aha.
Dość ładnie wyposażony. Koła dajemy tutaj na letnie na alusach.
Letnie na lusach są. Mamy tu.
Czyli cały zestaw, tak? Na zimę, na lato wszystko kupujesz i załatwione, tak?
Tak. Tak jest. Tak jest.
No dobra, to jeszcze rzućmy na niego okiem.
Proszę.
Dzisiaj fajna pogoda jest na giełdzie, proszę Państwa. Jest samochodów sporo, bo to zależy wszystko od światła. Tak wygląda owa Astra. A ile taki nowy samochód kosztuje teraz w tej chwili? Astry są po ile?
Nie w granicach chyba 80, nie wiem dokładnie teraz nowy tej.
A czemu sprzedajecie z ciekawości?
Oj, sprzedajemy, no bo wie pan, trzeba zmienić po prostu.
Na co?
No nie wiem.
Tato coś mówił o Daci, Duster.
Daci.
Wolicie Dacię Duster?
No.
Bo większa.
Większa, no.
No dobra. Fajne auto. I tak to wygląda w tej chwili dalej na giełdzie. To jest samochód w tej chwili. Giełda jest co niedziela przy towarowej, na giełdzie towarowej. Samochody, proszę bardzo, jak nowe.